Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj na DK United nagrody za elitę. Tego nie było na live, to otwieraliśmy sobie rano na off-streamie, więc taki trochę quality content będzie. Oprócz tego troszkę paczuszek coś tam też zagraliśmy, więc zobaczycie, jak to się wszystko prezentuje. My zaczynamy, słuchajcie, paczką 20 razy 83 plus i to jest podwójny walkout hero. Feller oraz Mascherano. Oprócz tej dwójki ikona Riquelme i nic poza tym. Startujemy. Mamy kartę specjalną w końcu Polka Damiana. I to będzie, moi drodzy, Toty Frimpong. Ale tutaj narzekałem na boki obrony, ale w końcu zrobiliśmy tego, słuchajcie, Jamesa, a teraz wjeżdża Toty Frimpong. Oj, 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 oj. Będzie dylemat, widzowie. I teraz, widzowie, pytanie do was. Czy grać tym Frimpongiem Toty, czy jednak Jamesem Footies? Napiszcie w komentarzu, pomóżcie Damianowi. Jakim cudem. A tutaj, moi drodzy, kolejna paczka. I kolejny specjalny traf u pana Damiana. A to będzie chyba necik. Tak jest, kolejna karta specjalna, ale nec. 8-6 tylko. Dobra, patrzymy dalej. 2 razy 8-3. Mamy coś specjalnego. Kierunek Niemcy. Na Śpeku? A, Stachu. 2 razy 84. Mamy kolejną kartę specjalną u Damiana. I czy konto PLKD zostanie tutaj potężnie wzmocnione? Sympatycznie się zaczyna, bo De Bruyne 91 i teraz tu chyba wiedzie coś specjalnego z Copa America. Ale czy wzmocni? DK United to chyba będzie Cadiz? Cadiz. Fajne foderki, przydadzą się. Dobra, 5 razy 83 plus, proszę Państwa. Francja, to będzie Milocik, ale wydaje mi się, że to już jest szansa i potencjał na jednak pojedynczy walkout. Dalej. Dobra, 5, nie, to było... Już sam nie wiem, czy to było 5 razy 8, 4, czy 2 razy 8. 4, w każdym razie specjalna karta. A, okej. To będzie tocik na Nasiego. 4 razy 84 plus. No to już chyba serio, co? Paczka to jakaś karta specjalna. Ale tu będzie Bremer. I tym razem już podwójny walkout i będzie drugi wysoki overall. Sanchez 93. Nice. Powiem wam, widzowie, że tutaj jest spory potencjał na zrobienie ikony lada moment. Dobra, 10 razy 84 plus będzie akcent ikony. O Jezus.
No dobra, bo tak coś mi się tutaj nie zgrywało. Nie widziałem Roya Keane'a, a tutaj, o Boże, dobra, też się nie zgrywa. Myślałem, że Futi z Van Nistelrooy jakimś cudem tutaj wyskoczy, ale nie, nie, nie. Okej, Van Nistelrooy, Keane, jeszcze Zirski. Okej. Dobra, 10 razy 84, kolejna paczuszka UPLK Damiana, mamy Portugalię. Jest kierunek PO i Barcelona. Aha, czyli będzie João Cancelo, ta karta specjalna. I do tego kolejny toty w tym odcinku. Ja pierdzielę, jak Damian wróci z tej ustki, to on się złapie za głowę, jak zobaczy ten skład. Toty Alisson jeszcze wjeżdża tutaj na konto. Niesamowita historia, moi drodzy. Jejku, jejku, ale dym. Kolejna paczuszka 10 razy 84 plus UPLK Damiana. I mamy kierunek Italia. I to na pewno będzie dobry znak, słuchajcie, z uwagi na to, że będzie totsik. Kolejny totsik i na pewno zużyjemy go na jakąś fajną paczuszkę. Loftus-Cheek 93 overall. Uuu, dwa nawet. Okej, moi drodzy, czas na ikonę na DK United UPLK Damiana i zobaczmy, co ciekawego odda. O, to jeszcze nie jest ten moment, niech będzie Hernandez. Będziemy próbować dalej. Dobra, moi drodzy, Billinga sprawdzimy w kwalifikacjach do FUT Champions z takim oto składem. No dobra, coś tam jest, coś tam jest. Butragueño 1-0. Let's go. Ale Butragueño, wam powiem, jest przekocurem. Opłaca się robić. Jak masz foderki, to opłaca się robić Butragueño. Butrami. O kurde, ty ten Stones? Co to jest za wersja tego Stonesa? Bardzo ciężko było mi go zatrzymać, ale to nie jest problem dla Darwina Nuneza, Haalanda i spółki. 2-0. No i teraz Karolina Hansen 3-0. Dobra, i teraz Butragueño kończy to, widzowie. Oj, kończy. Butra. Uuu, la la, 4-0. Nie no, kolega by już mógł wyjść. Do znajomków dodawać, bo potem jest spam straszny. A tu 4-1, chłop jeszcze walczy. Oj, i Butramiś 5-1. Podanko i brameczka. Nie no. 6-1. I chłop bierze pauzę. Dobra, moi drodzy, Damian robi tego billinga i odbieramy kolejną jego wersję. Już aktualnie billing na poziomie 94. Kurde, jak on wygląda. Aż strach w sumie pomyśleć, jak on będzie wyglądał. No właśnie. Wszystko 90 plus. Matko jedyna, za mocne. Dobra, 3 razy 8, 5. Jeszcze u Damiana i moi drodzy, tu jeszcze się pojawi. Nie może Camavinga. Boże, a nie, dobra, bo Camavinga Francja, ale jakoś ten Real Madryt Elo sprawiło, że pomyślałem o czymś innym, nieważne.
Wiedziałem, że to nie może być Camavinga, bo Camavinga Francja, była Hiszpania. Ale jest Henderson, tak? Akcent dla Damiana. No i moi drodzy, czas odebrać nagrodę za elitę od Damiana i proszę Państwa, to się rzadko zdarza na tym koncie, albo praktycznie w ogóle, ale odbieramy nagrody, słuchajcie, wymienne. I mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj poleci, wymiennego takiego, że będziemy mogli też otworzyć, słuchajcie, paczkę za jakieś 700 tysięcy końców, a zaczynamy oczywiście od... Uuu, la la, proszę Państwa, Ferran Torres, 97 overall, bardzo sympatyczna karta, wam powiem, i wydaje mi się, że do szerokiego składu powinna wjechać, także tutaj Ferran Torres mocno zaczynamy. Dwie pierwsze paczki za 35 i 50 k nie dały karty specjalnej, a tutaj już jest potencjał. Wygląda mi na Totsa, Totsik jest mile widziany, słuchajcie. O nie, to będzie chyba Olga, to jest N, Toty, ale Tots jednak jest, dobrze wyczaił, dobra, okej. No taki Totsik to już będzie te 25-30 tysięcy, plus tutaj Quicksell, więc jak najbardziej spoko. O, proszę bardzo, pani Ewa Pajor nawet tutaj wjechała na rejony, więc Pajor bierzemy od razu sobie na playlistę i tutaj Olga, okej. No i teraz, kurczę, jakie to są fajne paki, naprawdę. Tu będzie niezły opening, 5 razy 85+, plus. Jest coś specjalnego, najlepiej wszystkie specjalne na to 85 niech wjeżdżają. A tu akcent Liverpoolu, bo wjeżdża Diogo Jota i Copa America. Będzie wysoki overall, bo ta Copa America zawsze te 90 coś plus. No i zobaczmy, kto to będzie. Antonio, 92 overall. No dobra, moi drodzy, trzy karty specjalne, nice. Dobra, kolejna paka, 5 razy 8, 5 plus. No wypadałoby jakiegoś Futties trafić, halo, halo jej. Anglia, S, o, i znowu Liverpool, Boże, <laughs> to nie jest przypadek. Jest Gomezik? Nie, Damian ma jakieś układziki, to sam Liverpool leci. No dobra, ale to jakiś z cyklu Toty Van Dijk by się przydał, nice. No i teraz dwie paczuszki, 3 razy 87. Mam wrażenie, że tu będzie Hojlund plus Tots. Chyba te tocy już jestem w stanie rozpoznać, tak jest. A więc mamy też akcent United, no w końcu tutaj też jest United na tym koncie, więc mamy Hojlunda, a z tym Hojlundem przychodzi, słuchajcie, Vertonghen, 91 overall, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jeszcze Paulo Futre, tylko że on ma zepsute widełki, tak jest, Steel ma zepsute widełki, on nie zejdzie, od razu go daję na Quicksell, słuchajcie, nie będziemy kombinować z tym Paulo Futre. Jej po prostu zaspało tam i już chyba nic się nie zmieni z tą kartą, ale zobaczmy, co będzie w kolejnej. 3 razy 8, 7 plus to oznacza, nie będzie chyba tutaj niczego spektakularnego, ale jest Kompany plus Copa America.
No raczej ciężko, no ale zobaczmy. Vincent Kompany, a do tego wszystkiego dołączy Lassiter, 93 overall, overallkowo spoko, no i teraz widzowie, o, znowu Elliot. Teraz widzowie, słuchajcie, kolejna fajna paka, bo tutaj już wjeżdżamy na poziom 3 razy 94. No te nagrody za elitę naprawdę są fajne, więc tutaj Damian będzie miał do końca sezonu pociechę, jeżeli ta elita i te winki będą nabijane regularnie. A czy tutaj nie jest Frimpong? Aha. No nie mógł być jak coś. Dobra, przepraszam widzowie, poniosło mnie. Stanisic, a do tego kardiolog. Tu będą 394, serio? O mój Boże, ale jaja. No nic, będzie foderek na content.